Siemanko akwaryści, witam Was serdecznie na moim kanale Świat Akwarysty. W dzisiejszym odcinku chcę Wam pokazać moje paludarium, w którym znajdowały się moje gekony orzęsione. Na tą chwilę ich nie ma, ale niedługo zapewne, mam nadzieję, będą nowe. No dobrze, więc nie przedłużając, zapraszam Was do filmu. No tutaj nie dzieje się zbyt fajnie. Tak jak możecie zauważyć właśnie przed nagraniami filmu odpadło mi oświetlenie, odkleiło się, za chwilę je przykleję, ale tak jak widzicie tutaj no wodospad chodzi, spływa woda po wodospadzie. Roślinki są tutaj słabe, bardzo słabe. Tak jak Wam wcześniej mówiłem, wstawiłem tutaj ten korzeń obrośnięty mchem. No i jak na tą chwilę, no ładnie wygląda ten mech. Nie powiem, że nie, ale wygląda ładnie. Tylko tutaj na czubku coś się popsuł, ale to może z tego względu, że za bardzo oświetlenie świeci. Bluszcz tu w tym paludarium rozrasta się wyśmienicie, super, tak możecie zauważyć na korzeniu tutaj jest. Trawka zielistka rośnie tak słabo. Tak jak tam możecie zauważyć dalej trzykrotka rośnie też bardzo ładnie. Monstera, tu jest ta mini monkey, zobaczcie, rozrasta się bardzo ładnie, tak jak Wam wcześniej mówiłem, z tego korzenia były dwa liście, oderwałem, zostawiłem tylko taki mały kikut z korzeniami i wypuściło. No i co do strefy wodnej, to rybek jest dużo, dużo jest bardzo gubików. Ostatnio zauważyłem, że, poczekajcie, zaraz wezmę Wam, moi drodzy, oświetlę, to zobaczycie, bo tutaj słabo dociera światło, więc muszę się posłużyć latarką. O, zobaczcie, jest tu dość sporo tych gubików. O, tu, tu, no jest naprawdę ich dużo. Ciężko jest wychwycić tą latarką tych gubików, ale jest ich sporo. Bardzo dużo jest, powiem Wam, maluchów. Bardzo dużo. No i te maluszki chowają się tam w tym wodospadzie I co jeszcze zauważyłem, że kiedyś wrzuciłem tutaj dwie krewetki i zauważyłem ostatnio, jak przesuwałem te akwarium, nie akwarium, tylko paludarium, jak je przesuwałem, bo tutaj w tym miejscu, gdzie stoi paludarium, w święta stała choinka, no i po prostu jak przesuwałem, to zauważyłem, że z tyłu jest dużo krewetek, z tyłu za wodospadem kryje się dużo krewetek, także super. Fajnie, że one tutaj są, widocznie była to krewetka mamuśka, która miała w sobie jajka. I co jeszcze? A i tutaj jeszcze zauważyłem, że pływa mi jedna molinezja, ale ja tu nie chcę molinezji, chcę, żeby tylko były tu same krewecie i gubiki, więc ta molinezja pójdzie sobie do mojego 300-litrowego akwarium. Co do systemu zraszającego w tym paludarium, sprawuje się ono świetnie. Świetnie te dysze rozprowadzają tutaj tą wodę. To jest taka mgiełka. No i jeszcze od początku, jak mam te paludarium, jeszcze nigdy nie czyściłem tych rurek. Podobno one zachodzą kamieniem, ale ja staram się tutaj dawać wodę taką destylowaną niż wodę z kranu, więc no dlatego pewnie nie zaszły mi jeszcze tym kamieniem, ale jak zajdą, no to te rureczki wsadza się w ocet i są jak nowe, jak ze sklepu. No dobrze, na tą chwilę tak to wygląda. Muszę tu zrobić trochę porządek z tymi roślinkami, muszę trochę poszperać w internecie, poszukać jakichś roślinek stricte, które nadają się do takich właśnie stref, do paludarii i sobie tutaj zakupić gdzieś, nabyć i wsadzić. No dobrze, a moi drodzy, w tym odcinku to by było na tyle. Dziękuję Wam, że jesteście. Zapraszam do subskrypcji, komentowania, łapek w górę i do następnego razu. Trzymajcie się, cześć.